Gmina Dwikozy podpisała umowę z wykonawcą na budowę świetlicy w Gierlachowie. Koszt inwestycji to prawie 1 900 000 złotych. Obiekt ma być gotowy w marcu roku przyszłego. Inwestor i wykonawca nie wykluczają, że mieszkańcy zorganizują w świetlicy zabawę sylwestrową. Świetlica jest przez społeczność Gierlachowa długo wyczekiwana. Ta podsandomierska miejscowość to swoisty fenomen, bo jako jedna z nielicznych nie wyludnia się.
Mieszkańcy Gierlachowa od kilkudziesięciu lat już upominali się o tego typu budynek, ponieważ jest to miejscowość, która się nie wyludnia, która rozwija się, gdzie budują się nowe domy, mieszkańcy się osiedlają z wielu powodów. Przede wszystkim z takiego powodu, że jest to blisko miasta Sandomierza, jest to miejscowość przyległa do miasta Sandomierza, jakby to można powiedzieć obwarzanek sandomierski, rogal sandomierski. Również dlatego, że jest to miejscowość, która jest bezpieczna pod względem powodziowym, więc tam leży wysoko, nie zalewa ich żadna woda ani żadna rzeka, chociaż oczywiście mamy tam problemy, mieszkańcy mają problemy również z wodą. Dlatego w najbliższej przyszłości myślę, że w ciągu kilku lat samorząd gminy Dwikozy musi tam zadbać o meliorację szczegółową w tej miejscowości Gerlachów, o co zamierzamy się upominać o pieniądze rządowe. Natomiast dzisiejszy czas cieszy, jest to sukces wielu osób, sukces samorządu gminy Dwikozy, pani radnej z Gerlachowa, pani Bernadety Motyki, pana radnego powiatowego Waldemara Maruszczaka.
Środki na budowę jednokondygnacyjnego budynku o powierzchni 250 m2, który zostanie wybudowany w systemie zaprojektuj i wybuduj, gmina pozyskała jesienią ubiegłego roku z tzw. Polskiego Ładu.
Polski Ład popegeerowski, 98% dofinansowania, bardzo dobre dofinansowanie, 2% gmina Dwikozy.
Mieszkańcy Gierlachowa nie kryją zadowolenia z długo wyczekiwanej inwestycji. Mają już plany, jak ją zagospodarować i wykorzystywać.
Trzeba się wsłuchiwać w głosy mieszkańców i to oni tak naprawdę zdecydowali o tym, żeby ta świetlica powstała, żeby mogli się integrować. Powstają różne teraz stowarzyszenia, jest koło gospodyń. Chcemy robić jakieś dla mieszkańców imprezy. Tak. <laughs> Chcemy też młodzież zachęcić, żeby przychodziła do nas i się integrowała, żeby też no, powstał klub taki, nie to może nie seniora, tylko taki jakieś stowarzyszenie, żeby mogła i młodzież, i starsi korzystać. Może kiedyś jakiś Prawnik, jakiś logopeda w tym budynku nieodpłatnie.
To nie pierwsza inwestycja zrealizowana w ostatnich latach w tej miejscowości przez gminny samorząd.
W Gerlachowie w ostatnich latach dużo wybudowaliśmy. Wybudowaliśmy halę sportową przy szkole podstawowej, która częściowo służy, jest miejscem spotkań koła gospodyń wiejskich w Gerlachowie.
Powody do zadowolenia mają też strażacy, bo już w maju będą się cieszyć budynkiem strażnicy.
Już jest w budowie, ma być oddany do końca maja tego roku. Budynek, który będzie, też również nazywa się budynek użyteczności publicznej, ale docelowo będzie służył jako remiza i to budujemy z dofinansowaniem PROW-u 500 tysięcy, a całość inwestycji 940 tysięcy. No, on już jest tak, że tak powiem, na ukończeniu. Ten jeden będzie przylegał do drugiego, będzie to kompleks budynków na działce, którą gmina kupiła w 2020 roku, więc tempo jest tam bardzo duże.
Strażacy, których jest obecnie 20, zapewniają, że po otrzymaniu siedziby z miejsca przystępują do działań w pozyskaniu niezbędnego sprzętu i wyposażenia.
Tak, będziemy się starać o dofinansowania, pozyskanie sprzętu, auta i małymi kroczkami. Mamy już 8 osób przeszkolonych, szkolenie podstawowe przebyli, teraz kolejna osoba idzie, także prężnie działamy.
Jerzy Strzyż, STV Info.